Po energetycznym koncercie zespołu Chemia witamy członków zespołu w naszym juwenaliowym studiu. Witam Was serdecznie. Daliście z siebie naprawdę dużo na scenie. Jak koncert wyglądał z Waszej perspektywy? Bo z perspektywy widza przed chwilą widzieliśmy, uczestniczyliśmy. Jaka jest atmosfera tutaj na kampusie centralnym?
Wspaniała atmosfera, bardzo dużo ludzi. Przyznam szczerze, że ja osobiście też się nie spodziewałem, że będzie tyle osób, bo jest jeszcze jasno, a główna gwiazda dopiero za chwilę. Także naprawdę bardzo miło.
Sprzedaliśmy trochę, myślę, że dobrej energii, trochę też dostaliśmy dobrej energii. Na pewno naładowaliśmy akumulatory na kawał czasu.
Mówicie, że jesteście zespołem mało znanym, a niedługo może się to zmienić. Dostaliście świetny kontrakt za oceanem. Jak będzie wyglądała wasza nowa płyta? Macie już pomysł?
Dzisiaj zagraliśmy większość materiału, który znajdzie się prawdopodobnie na nowej płycie. To znaczy nie wiadomo, czy część z tych piosenek nie wypadnie, bo cały czas tworzymy coś nowego.
Konsekwencją tego, co się zdarzyło za oceanem, jest to, że nagramy płytę w całości po angielsku i ona się ukaże na całym świecie. Taki jest plan. Natomiast nie zapominamy o tym, że fani w Polsce są dla nas bardzo ważni i ich kochamy strasznie, więc polskie teksty opisujące doświadczenia Łukasza z młodości są bardzo ważne.
A powiedzcie, jak się zaczął wasz zespół, a to w zasadzie niedawno, bo w 2007 roku.
To znaczy 2007 to jest taka data trochę naciągana, dlatego że tam dopiero spotkali się muzycy Wojtek Balczun ze Zbyszkiem Krebsem, którego dzisiaj nie było. A tak naprawdę zespół zaczął grać i zaczął wypływać gdziekolwiek tak naprawdę 2 lata temu. Czynna historia zespołu trwa 2 lata, nie 5. No, dużo się zmieniło od tego czasu, bo zmienił...
Wokalista się zmienił.
Wcale się tak do końca nie zmieniłem.
Trochę wyłysiał.
Tu i ówdzie.
A jacy są wasi muzyczni idole? Macie takich? Czy zupełnie jesteście bezkompromisowi i nikt wam się nie podoba?
Mamy, oczywiście, że mamy. Edyta Górniak, Beata Kozidrak, Adaś, zespół Vox, cały w rozciągłości.
Zespół Vox.
Ale wiecie co? Nie, wiecie co? I wy się z tego śmiejecie? Nie, to nie jest żart. Gdyż tak naprawdę, specjalnie to powiedziałem, od Edyty Górniak i tak naprawdę Beaty Kozidrak zaczęliśmy i od Voxu, dlatego że my naprawdę słuchamy bardzo dużo muzyki i te osoby, o których wspomnieliśmy i lecąc przez cały grunge na przykład amerykański, rock'n'rolla i tak dalej, możemy przecież mówić banały, takie jak to każdy. My i tak słuchamy wszystkiego, co jest fajne. Wybieramy w tym, co jest najlepsze i dokładnie, i w samochodach naszych leci naprawdę od Johna Bonamassy do No to są, no tak, ale to jest, cały czas idziemy w tą samą stronę.
Kochamy muzykę przede wszystkim.
Ale generalnie leci naprawdę wszystko. Nawet dobry pop. Dobry pop jest dobrym popem, tak?
Całą muzykę, a tak naprawdę to, co jest bazą do tworzenia muzyki w zespole Chemia, to są nasze własne emocje. I to tak trudno jest wrzucić jakąkolwiek piosenkę zespołu Chemia czy do jakiegokolwiek worka pod tytułem a to jest polski odpowiednik czegoś.
A jak wygląda Wasza próba? Jak tworzycie muzykę?
Krótko mówiąc, Wojtek ma bardzo dużo pomysłów na muzykę, potem wysyła to mi, ja napiszę coś do tego, potem robi to coś z tym Zbyszek, przychodzi na próbę i nagle wszyscy razem w całym zespole zaczynamy nad tym pracować. Pracujemy sobie nad tym albo 15 minut, albo 15 godzin. To zależy od tego, ile chcemy się zająć danym numerem. I tak powstaje po prostu numer. Pewnie te numery, które my gramy, powstają tak wszędzie.
No dobrze, a jakie są Wasze największe marzenia? Co chcecie osiągnąć jako zespół?
Marzenia to my realizujemy dosyć konsekwentnie, co jest wcale nie takie oczywiste.
No, grać największe koncerty. Tak, grać największe koncerty na świecie dla cudownej publiczności i spotykać jak najwięcej ludzi na świecie, którzy tak odbierają muzykę jak my.
Niezależnie od naszych planów za oceanem, zapraszamy jesienią na trasę zespołu Chemia z zespołem H-Blocks, nasi idole. Gramy 6 koncertów w Polsce, 6 koncertów w Niemczech.
Jadłem hamburgera.
Oni też się zakochali w naszej muzyce, a my w ich oczywiście. Graliśmy razem koncert w tamtym roku, także dużo się będzie działo.
Słuchajcie, cześć, tutaj zespół Chemia. Pozdrawiamy serdecznie telewizję Uniwerek TV. Buzi, pa!
O!